<clears throat> Siemanko, siemanko, z tej strony El Diablo, zabieram się za następną minigierkę. Dzisiaj zagramy sobie w Endless Stairwell. Oczywiście jest to horror, tak więc sprawdźmy go. Tutaj mamy już podane klawisze. Już zapoznałem się z nimi, tak więc rozpoczynajmy. Zapraszam do oglądania. Dobra, rozpoczęło się. Grafika z, kurczę, jak w minigierce Ice, którą grałem, to taka pikseloza. Tutaj nie różni się wielce. Dobra, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w jakimś, nie wiem, porcie? To jest jakaś łódka. To jest jakieś jezioro, nie mogę do niego wejść. Tutaj są jakieś paczki, nie mogę też ich podnieść. Pamiętam, że odwiedzałem to miejsce 10 lat temu. Co to jest za miejsce? Tu mnie coś blokuje, nie mogę tam pójść, nie wiem dlaczego. Pójdę sobie tam. Tam także nie mogę. Ja jeszcze się chwilę rozejrzę. O, tutaj mamy jakąś przyczepę, kilka paczek, browarka. To jest straszne ograniczenie. Nie mogę dalej wchodzić. O, jakiś samochód. Rodent Removal. Tam też nie mogę iść. Ok. Sweeney Company, Sewage Experts. Dobra, czyli skoro nie możemy pójść tam, to oznacza, że jedynym miejscem, do jakiego możemy wejść, jest dom. Przerażający, kurde, muzyka. Wchodzimy do nawiedzonego domu. O, tak. Okej, jesteśmy. Dobra. Nie mogę tutaj wejść. Tutaj jest jakiś szyb wentylacyjny. Muszę tu przejść. Co my tutaj mamy? O, proszę bardzo, otworzyłem jakieś drzwi. Okej. Co jeszcze tutaj mogę zrobić? Coś podnieść? Chyba nie. Dobra. Oho. Nagle zrobiło się strasznie cicho. Ten dom cały czas go przeraża. Czemu go przeraża? Tego nie wiem.
O nie! No rozpoczęło się SCP-087-B. Nie, nie, B przecież było łażenie takie po prostu SCP-087 po prostu, czyli klatka schodowa słynna. O w mordę. Tego się nie spodziewałem, że tak mnie skrzywdzą, że będę musiał łazić pół godziny po schodach. Może nie powinienem tyle gadać, bo widzę, że im schodzę niżej, no jak to w SCP, mimo że to nie jest SCP, to im niżej jestem, tym się pojawiają nowe dźwięki. O, jakieś pudełeczko, mogę coś tu zrobić, podnieść? Nie mogę. Dobra, schodzimy dalej. Ósme, super. Mam nadzieję, że tych pięter nie będzie 100. Jednak mam nadzieję, że zaraz znajdę jakieś drzwi i będę mógł stąd pójść sobie. 10. O, pojawia się jakaś muzyka w tle, to ja na chwilę się zamknę, żebyśmy mogli wczuć się w klimat. Bu! A, wystraszyliście się na pewno. Nie może być inaczej. Chyba że nie macie głośników. No, to inna sprawa. Dobra, 14. 15. No super, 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 naprawdę. 16. Nie wiem czemu, ale nie straszą mnie tego typu produkcje. SCP to mnie w ogóle nie wystraszyło, mimo że naprawdę czytałem, że ludzie potrafili się bardzo tej gierki bać. Mimo że to straszy jedynie tym, że boimy się, co się za chwilę stanie, a tak naprawdę się nic nie dzieje. Jedynie końcówka jest jakaś inna niż cała gra, ale to i tak nie jest nic strasznego. Tutaj również dochodzą jakieś dźwięki różne. Dobra, jesteśmy na 21 piętrze, teraz schodzimy jeszcze niżej. No. Chyba ktoś miał zajebiste torsje albo się zesrał po prostu. O, ktoś już nie wytrzymał. Żebyśmy my zaraz nie popuścili, bo schodzę coraz niżej. Zapowiada się coraz straszniej. Już jakiś demon mnie zaatakował. Uuu, coraz lepiej. Żygi nagle zamieniają się w krew. Co będzie zaraz? Zaraz chyba będzie piekło. Schodzę do jądra ziemi. Nie. Widzę, że cokolwiek, co jest na danym piętrze, jest nie do użytku. 27. No proszę. 28. O, tutaj już sobie ktoś tętnicę rozwalił. Szyjną. Prysło. Pff. 29.
30. O kurde, to czuję, że coś tam się czai. Mogliby zrobić taki efekt, że jak się tam spojrzy, to taka morda wyskakuje. O kurde. Na pewno wszyscy by podskoczyli, nawet ci, co się nie boją niczego. No fascynujące, naprawdę. Może by się coś w końcu pojawiło. Nie miałbym nic przeciwko. Bądźcie cierpliwi, bo naprawdę tutaj może zaraz nam coś ciekawego wyskoczyć, czego nie będziemy się w ogóle spodziewać. O, na przykład. O, jakaś <laughs> śmieszna morda mi się pojawiło. Zgasiła mi latarkę i wyszczerzyła się do mnie. No, super. Nareszcie się coś zaczyna dziać. No, no, to ja rozumiem. Nareszcie jakieś mordy mi pokazują się. Super, cieszę się bardzo. Nie. Następny towar nie do ruszenia. 38. Schodzimy coraz niżej, jest coraz lepiej, coraz bardziej straszniej. 39. O! Ktoś się wydziera. 41. Cały czas mam nadzieję, że to nie będzie 100 pięter. Nie no, wątpię, przecież SCP waży więcej niż ta gra. Tak więc dużo pięter tu być nie może. Może być jedynie jedna druga pięter z SCP. Znowu ktoś miał okres. Dobra, jeszcze niżej. Miejmy nadzieję. Nadzieję zawsze trzeba mieć. No, w końcu. 47, tak. Idziemy. O, co? Gdzie? Jak? Kiedy? Za ile? Po co? O, no proszę. Browarek? No nie, to tak ma być jak w SCP wersja B, że jak tam skoczę, to umrę pewnie, tak? O, przeżyłem. Tylko że coś piszczy, ogłuszyłem się chyba. O co to jest? Za jakiś reaktor jądrowy. No serio? Ja już myślałem, że się coś stanie. <laughs> Nadal piętra, fucking. Ale czekajcie, teraz jest już nadzieja, bo pojawiły się nowe dźwięki. Jest coraz bardziej piszczący. Więc jest nadzieja, że długo sobie nie pochodzimy. Zaraz tam jakaś morda jednak wyskoczy. O, teraz to ja już naprawdę trochę ciszej będę, żebyśmy posłuchali tych dźwięków.
Nie, nie, nie. Coś mnie tam już po nogach napierdalało. 54. 55. 56. Jaka pikseloza. Jakbym, kurde, przybliżył maksymalnie w Paincie na coś. 57. 58. Dalej już nie liczę. Liczę jedynie, że mi coś zaraz tutaj wyskoczy. 60. Teraz już będzie dobrze. Tu już musi coś wyskoczyć. Dawaj, dawaj. 61. No i co? 62. Czekajcie, czekajcie, nie poddawajcie się. Ja już coś czuję, że tu zaraz mi coś wyskoczy. Run away! Mamy uciekać! O kurde! O nie! <laughs> Based on a story of SCP-087. Thank you for playing. No tak, czyli widzimy inspirację SCP. Ktoś chciał zrobić coś podobnego, no i rzeczywiście wyszło mu to podobnie jak w SCP, zupełnie jak w wymienionej gierce, na końcu wyskakuje nam jakaś morda, która no nas łapie, nie mamy innego wyjścia i po prostu przegrywamy. No dobra, to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie, komentował El Diablo, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do łapkowania moich filmików. Widzimy się w następnych filmikach. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie.